Prowadzi duet Tarson Nerchio, który tym razem kryje nam się pod kolorem seledynkowym, seledynkowy Tarsonik i czerwony Nerchio, zielony i fioletowy kolor, tak jak w poprzedniej grze, to Tefel i DieStar. Zaczynamy w takim razie. Tym razem po lewej stronie dla odmiany zaczyna Tarson i Nerchio na mapie Scorched Heaven. Przypominam, gramy best of five, jeden zero, ten team właśnie prowadzi, a teraz pokazuje drugi team, czyli DieStar plus Tefel. Ta mapa troszkę mniejsza, mam takie wrażenie, chociaż środek wbrew pozorom bardzo, bardzo podobny. Tu mamy również bardzo szerokie prowadzące na przedpole bazy obydwu zawodników, wąskie rampy wycofane, tylnie ekspansje dość bezpieczne, nie ma backdoora, tak jak było to w poprzedniej mapie, gdzie do Tarsona Nerchio, tfu, gdzie do Tarsona DieStar włamał się po prostu od tyłu siege tankami. No i e, cóż, zaczynamy w takim razie. Nie będzie się wallował Tarson. Zobaczcie, gdzie buduje swojego pierwszego supply'a, natomiast DieStar spokojnie na rampie otwiera swoim supply depotem. Jest e, cisza, spokój na razie w bazach zergowych. Który pierwszy się wyłamie i zbuduje spawning pool. Za sekundkę już się okaże. Ja dalej jestem pod niesamowitym wrażeniem tej pierwszej gry. E, Infestory, Fungal Growth plus Raven i Seeker Missile. E, niesamowite połączenie. E, proszę, jak ładnie skombowali. To zawodnicy, którzy na co dzień przecież nie grają dwa na dwa i tylko e, dla StarCraft dwa kropka net kropka p l portalu, który stoi za tym showmatchem, za jego organizacją, zgodzili się taki, a nie inny team zrobić. Nerchio otwiera z Fast Expem, już widzimy dronkę zmierzającą do Naturala. Nie, nie będzie spawning poola, za to widzimy już Tefela, który ma no, w jednej trzeciej, zbliża się powolutku do połowy, ukończony ten swój nie, spawning pool. Tarson również e, bardzo, bardzo otwarcie tutaj się prezentuje. E, ma e, w pobliżu rampy, nawet nie przy rampie, pierwsze te swoje baraki, z których za sekundkę będzie produkował pierwszego Marines. No i zwiat w tym momencie Nerchio dotarł już do bazy e, DieStara. Tarson nie wypuścił swojego S C V na zwiat. Robi się Orbital Command, robią się pierwsze, e, robią się pierwsi Marines. E, Dwie trzecie spawning poola skończone, robią się pierwsze zerglingi u Tefela, oni nie wiedzą, nie, przepraszam, wiedzą, zeskautowali to, że Nerchio nie ekspuje, że zagrał fast expa. Standardowy opening w takim razie u Terrana póki co jest, szybkie faktory, podobnie jak w tej pierwszej grze. Tarson powoli e, zbiera swoich Marines i też będzie ekspował. Zobaczcie, jak ofensywnie postanowili zagrać e, w sensie ekonomicznym obydwaj zawodnicy. E, Są tutaj zaledwie dwa zerglingi i jeden Marines.
Na to wszystko przeciwstawiam za sekundkę sześciu Marines i dwóch, przepraszam, sześć Zerglingów i dwóch Marines, Tarson i Nerchio. Czy będzie tutaj jakiś mocniejszy atak? Widzę e, zmierzające powolutku Zerglingi e, Tefela. Widzę, że jest również tutaj Distarowy Mariner. No i gdzie są Zerglingi od Nerchio? Czy one tutaj zdążą na czas? E, Tarson chyba za sekundkę znajdzie się e, pod obstrzałem e, połączonych sił e, zielono-fioletowych. Bronią się tutaj spokojnie, cały czas produkuje Marines Tarson, dwa dodatkowe baraki dobudowywane, tymczasem Starport w budowie u DieStara, robią się Heliony, więc będą tutaj czekać, chcą znaleźć jakiś timing, ale chłopaki tutaj też nie chcą się łatwo poddać, stawiają pierwszy bunkier, zobaczymy, czy jakieś spine crawlery będzie chciał tutaj zrobić tymczasem Nerchio. Będą banelingi, już w zasadzie są pierwsze bane'y wybudowane, zagląda tutaj Tarson, czy zdąży się zrobić ten bunkier, zanim ten atak tutaj nastąpi. Przypatrzmy się temu wszystkiemu. Wpadają tutaj bane'y, jak tam mikro, panie Tarson? No, jeden mariner zaledwie został wyciągnięty. Czy nie zdo- zdołał wsadzić do bunkra jednego z Marines? Tarson jest pod obstrzałem, ten baneling wybucha w tym momencie, dojeżdżają Heliony, pada bunkier, przełamany tutaj ta obrona, dodatkowe zerglingi przez Kubę tutaj wysłane, mają już skrzydełka, biegają szybciej, jest atakowany w tym momencie ten Spine Crawler, który mam wrażenie ciut się spóźnił, nie poddają się jednakże chłopaki, będą tutaj walczyć, jest królowa, są zerglingi, ma tutaj trzech Marines w tym momencie Tarson, broni się na swojej rampie, Nerchio, pierwsze roache w tym momencie wyprodukowane, wychodzą, bronią się jak mogą, a nieprzerwanym strumieniem wlewa się tu armia Tefela i DieStara, dodatkowe dwa Heliony zbliżają się tutaj, Cloak Banshee tymczasem są tam produkowane, więc nawet jeżeli uda się wybronić, będą mieli za sekundkę poważny problem. Tarson zawęża swoją rampę i wygląda na to, że będzie ją chronił tym bunkrem, który raczej ma duże szanse na postawienie się. Masa zerglingów e, Tefela pustoszy maina Nerchio, który jest zmuszony do wycofania dużej ilości e, dronek, przerywa wydobycie, e, no i teraz ucieka. E, jak to wszystko wygląda? Kończy się robić ten bunkier, ale parę dziesiąt sekund, trzydzieści pozostało do opracowania Cloaka. E, Gdzie są te Banshee DieStara? Jeszcze nie wiem. Tarson praktycznie nie korzysta ze swojego expa. Dalej atakują tutaj zerglingi Kuby w bardzo dużej ilości. On tutaj o wiele mocniej, e, ofensywniej zagrał niż w tej pierwszej grze. E, To tym razem DieStar e, ekspuje, e, DieStar techuje, no i ta Banshee z Cloakiem już zbliża się, e, mam ją tutaj zaznaczoną, za sekundkę będziemy obserwowali, co ona będzie chciała zrobić. E, Tarson właśnie kończy mu się robić e, ten nie, Orbital Command, więc ma tutaj e, na skan energię, może przycisnąć to Banshee, które poluje w tym momencie na e, S C V. No, Wycofuje tych Marines Tarson, nie chce ryzykować walki tutaj przy krawędzi, chce mieć tą Banshee na high groundzie, chce mieć ją tutaj przy swoich jednostkach. Teraz zachodzi ją powolutku od tyłu, czy uda ją się zgarnąć? E, są już bardzo blisko Banshee e, Marines Tarsona, e, trzydzieści dwa hitpointy, czy uda się przez dwadzieścia? E, żyje, wygląda na to, że żyje. Jeszcze jeden skan rzucony w tym momencie pada. E, dwa skany musiał poświęcić e, Tarson, żeby pozbyć się tej Banshee, a tu e, puszujące do przodu e, Roache Nerchia e, mijają się z Zerglingami Tefela, który tutaj znowu kontruje, cofa się Nerchio, jednakże rozdzielił, oddzielił, poświęcił jednego Roacha. Tarson wysyła tu swoich Marines, może tutaj zdjąć oczywiście tego jednego Overa. Jest momentalnie cloak, ale jest też scan. Przypominam, Tarson już na dwóch Orbital Command pracuje. Jak tam liczba robotników? Nerchio zaledwie trzynaście, Tarson ma trzydzieści, no ale Tefel, jak patrzę, też niedużo, też mocny consume w tym momencie obydwu zergów. Robi się, robi się lair, ja se plenić gdzieś zacząłem z wrażenia. Jest kolejny skan zagrany, udało się zdjąć tą Banshee, więc wybronione. Zobaczmy, jak tam limit. Nerchio czterdzieści, Tarson sześćdziesiąt, e, przepraszam, Tarson czterdzieści sześć, teraz ułożeni są jeden obok drugiego, nie tak jak w poprzedniej grze na przemian, stąd też mój błąd. E, obserwuję tutaj ten push e, dalej odbywający się, te Banshee no ratują e, sporo, e, siły tego pusha odejmują, e, Roache doturlikują się tu w tym momencie, e, no ale chyba zażegnane niebezpieczeństwo, sprzątają wszystko, e, Dajstarowe Heliony pomagają e, Zerglingi. No i po raz kolejny przełamana defensywa, nie, przełamany ten atak, <laughs> może powinienem powiedzieć, nie defensywa Tarsona i Nerchia. No i cóż, chyba będziemy mieli jeden do jednego. Wydaje mi się, że będzie ciężko tutaj wrócić, zrobić jeszcze cokolwiek. Naprawdę duża ilość jednostek w tym momencie. Good game, Tarson opuszcza grę, więc będziemy mieli remis w tym meczu.